Cześć, Lena Rzetelna. Zapraszam na 43. wydanie Szkolnej Kroniki Filmowej. Tydzień temu, w piątek, powitaliśmy wiosnę. Popatrzmy, jak zrobili to uczniowie najmłodszych klas. 21 marca to nie tylko początek kalendarzowej wiosny, ale również Światowy Dzień Osób z Zespołem Downa, Dzień Kolorowej Skarpetki. Na znak integracji i solidarności uczniowie klas 1-3 założyli dwie kolorowe skarpetki. Drobne gesty mają znaczenie. Mogą przysłużyć się niwelowaniu barier i przezwyciężaniu stereotypów. Teraz zapraszam na pierwszą część sondy, jaką przeprowadził Nikodem wśród nauczycieli, pytając o to, jakie znają młodzieżowe słowa. Popatrzmy.
Dzień dobry. Jakie zna pan młodzieżowe słowa?
Dzień dobry. Z młodzieżowych słów, no nie wiem, osoba, o której się mówi dobrze, z której warto brać przykład, to jest <clears throat> Sigma, z tego co pamiętam. Jak się młodzieży coś tam uda, to mówią Essa. No i standardowe to stare powiedzenie bro, czyli bracie. To słowa, które mi najszybciej przychodzą do głowy. Jakbym zagłębił się bardziej, pewnie coś tam na korytarzu nieraz słyszę, ale te trzy akurat tak mogę powiedzieć, że Słyszę je najczęściej, o tak.
No. Dobrze, dziękuję.
Bardzo proszę.
Dzień dobry. Jakie zna Pani młodzieżowe słowa?
Dzień dobry. No, jakie najczęściej słyszę od uczniów, to jest Sigma i Essa.
A zna Pani może znaczenie?
Essa to oni często krzyczą, jak się są zadowoleni z czegoś, co zrobią. Natomiast Sigma, no to oni uważają, że to jest ktoś, kto bardzo dobry jest, jakiś, nie wiem, szczególny, jakieś wybitne osiągnięcia ma, to tak twierdzą o takim człowieku, co jest Sigmą.
Okej. No. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Dzień dobry. Jakie zna Pan młodzieżowe słowa?
Oj, wiele znam, bo z uczniami pracuję, to nawet mogę powiedzieć, że już niektóre słowa młodzieżowe stały się archaizmami, takie jak essa z charakterystycznym gestem. I to jest dla mnie, to już jest archaizm, bo chyba już młodzież tego nie używa.
No nie za często już używa się tego.
Używa, nie, już nie używacie, czyli już się staje to archaizmem. Sigma chyba jeszcze jest używane, bo czasami jeszcze na lekcjach słyszę to słowo. Czy nawet w klasie piątej słyszę neologizmy takie jak azbest. I młodzież fascynuje się słowem azbest, azbest, chociaż nie wiem, czy w takim znaczeniu używają, jak to jest w słowniku młodzieżowym zapisywane, a już na pewno się nie odnosi to do prawdziwego azbestu.
No raczej nie.
Raczej nie odnosi się.
No. I to tyle?
Takie znam. Zauważam, że pewne słowa odchodzą w przeszłość i zanikają, młodzieżowe, a tak jak na przykład bracie, jest takie słowo, które też jest swoistym neologizmem, ale ono nie oznacza brata bezpośrednio.
Mhm. No dobrze. No to dziękuję.
Dziękujemy.
Dzień dobry. Jakie zna Pani młodzieżowe słowa?
Slay.
A może Pani wytłumaczyć znaczenie?
No, to się mówi tak jakby na końcu, kiedy coś jest ładne i dodaje się slay.
Okej, <laughs> dziękuję. Dzień dobry. Jakie zna Pani młodzieżowe słowa?
No dzień dobry. Przyznam, że jestem z pokolenia X. Moje dzieci prywatne to generacja Z, tak? Więc troszeczkę przemycają mi takich słów, aczkolwiek jak ich nie stosuję, ale niektóre rozumiem. Wiem, co to znaczy sigma, czyli ktoś taki naprawdę wzorowy, dobrze. Kłóci się ze mną to, jak się zapisuje słowo na przykład w SMS-ach czemu, bo jako pedagog nie zgadzam się z U na końcu wyrazu, ale wiem, co to znaczy. Pewnie wymawia się inaczej, tak? Bo tego nie stosuję, więc nie wiem do końca. Ale jakie jeszcze? No jakieś okej, ale nie wiem, chyba tak nie stosuję więcej.
No to są takie...
Bardziej słyszę, może i rozumiem, ale ich nie stosuję.
Okej, dziękuję. Dzień dobry. Jakie zna Pani młodzieżowe słowa?
No na przykład słowo rel.
A może pani wytłumaczyć znaczenie?
To znaczy zgadzam się z tobą.
Okej, dziękuję. Dzień dobry. Jakie zna pani młodzieżowe słowa?
Jakie znam młodzieżowe słowa? U nas słychać w klasie Sigma, to jest i rel. To są dwa słowa, które królują.
Okej. A czy może pani wyjaśnić ich znaczenie?
Tak. Sigma to jest ktoś, kto jest takim numerem jeden, a rel to coś na zasadzie masz rację, ja też. Tak mi się wydaje.
Okej. Okej, dziękuję. Dobry. Jakie zna pani młodzieżowe słowa?
Wydaje mi się, że znam takie <laughs> słowa, a już ze znaczeniem będzie gorzej. Sigma. Słowo, którego chyba nie lubię, ale najbardziej jest popularne. Delulu słyszałam. Slay. I to słynne czemu. Czemu? I cringe. O.
O, dobra.
I chyba cringe'owe, jak się nie mylę, jest to, co teraz robię. Czyli <laughs> próbuję wejść w waszą skórę i udowodnić światu, że jestem młodzieżowa i rozumiem wasz język.
Tak. Tak, oj bardzo. Tak, a może pani wyjaśnić znaczenie tych słów? Oprócz tego cringe, bo już pani...
Sigma to taki debeściak, osoba pewna siebie, osoba, która no może imponować, taka, która sobie daje radę, odnosi sukcesy.
Okej. Mhm.
Delulu, z tego co kojarzę, to ktoś szalony, ktoś no taki troszkę nie do końca rozgarnięty. <laughs> O czym jeszcze mówiłam? Slay. To chyba świetnie, wspaniale.
Można tak powiedzieć.
Ale to musicie mnie ratować, bo nie wiem, jak jestem w błędzie. A czemu to zdziwienie?
No tak.
Takie czemu to chyba oznaka zdziwienia.
Dobrze.
Tak?
No, dziękuję.
Dziękuję.
Dzień dobry. Jakie zna pani młodzieżowe słowa?
Dzień dobry, niestety nie znam żadnych młodzieżowych słów.
Nikodem po raz drugi, tym razem w swoim stałym programie z cyklu Piłka w palcu NIKO.
Cześć! Nikodem Foremski zaprasza na kolejne wydanie mojego programu. W piątek, 21 marca, reprezentacja Polski wygrała z Litwą 1-0 po pięknym golu Lewandowskiego. A w poniedziałek reprezentacja Polski wygrała z Maltą 2-0 po dwóch golach Świderskiego. W niedzielę 23 marca Portugalia wygrała aż 5-2 z Danią. To wszystko na dziś. Do zobaczenia.
Czas na kolejne przysłowie w wykonaniu pana dyrektora. Zapraszam.
Dzień dobry. Na bezrybiu i rak ryba. Do widzenia.
Następna nasza stała pozycja. Zosia i Vanessa prezentują kolejny angielski idiom.
To nie wygląda dobrze.
Co? To przecież miał być kot, prawda?
No tak, ale to bardziej wygląda jak ziemniak z uszami.
Oj tam, wymyślasz. Poprawisz mu uszy, zmienisz trochę kształt i będzie dobrze.
Jest źle, ale drawing isn't my strong suit.
Co? Garnitur? Jaki garnitur?
Żaden garnitur. Drawing isn't my strong suit oznacza, że to nie jest moja mocna strona.
A, no okej, to ci pomogę. Patrz, tutaj dorysujesz, tu zmienisz i chyba jest okej.
<laughs> Nadal wygląda jak ziemniak z uszami.
Popracujemy nad tym.
Nasz program kończy tradycyjne spotkanie z Zuzią. Oto odpowiedź na kolejne ciekawe pytanie.
Cześć, Zuzanna Mateńko. Zapraszam na 11. odcinek mojego programu. Jakie dziś pytania?
Dlaczego balony unoszą się w powietrzu?
Balony unoszą się w powietrzu, gdy są napełnione lżejszym gazem niż powietrze wokół nich. Powietrze, którym oddychamy, ma swoją wagę, chociaż go nie widzimy. Gazy takie jak hel albo gorące powietrze są lżejsze od zwykłego powietrza, dlatego balon nimi napełniony unosi się do góry, tak jak dmuchany korek wypływa na powierzchnię wody. Balony z helem unoszą się, ponieważ hel jest lżejszy od powietrza. Balony z gorącym powietrzem, np. duże balony do latania, wznoszą się, ponieważ ciepłe powietrze jest lżejsze od zimnego. Gdy powietrze w takim balonie się ochładza, balon opada. To dlatego niektóre balony lecą w górę, a inne, np. nadmuchane zwykłym powietrzem, po prostu spadają na ziemię. To wszystko na dziś. Do zobaczenia!
To wszystko na dziś. Zapraszam za 2 tygodnie. Do zobaczenia!